Co łączy film Matrix jeden, Neverending Story, czyli niekończąca się opowieść, jeśli ktoś pamięta taki stary film, jeden z moich ulubionych, Dune, która teraz jest w kinach, w tej nowej wersji, w tej starej, a z kreskówek na przykład Mulan, Kung Fu Panda czy Król Lew. Kto wie. Wszystkie te filmy nakręcone są na podstawie podróży bohatera, koncepcji wypracowanej przez jungistów, wypromowanej, roz, roz, nagłośnionej przez Josepha Campbella, antropologa, i potem przez lata dopracowywanej przez wielu różnych, wiele różne postaci. Ja nazywam się Iwa Zielińska-Poćwiardowska z Instytutu Tarota. Zajmuję się tarotem, który pomaga zaglądać nam do siebie, pomaga lepiej rozumieć, prowadzić nas przez życie, wzbogacać nasze życie poprzez um, samoświadomość i rozumienie tego, kim jesteśmy, po co jesteśmy, czyli nazywam to tarotem rozwojowym. I dzisiaj chcę opowiedzieć o podróży bohatera, podróży bohaterki, czyli właśnie, e, właśnie e, o tym, co stanowi kanwę, co stanowi podstawę tych niesamowitych przygodowych filmów. Otóż wy pamiętacie Matrix jeden, pamiętacie postać Neo, który gdzieś zaszyty w kącie, zdaje się był hakerem i nagle zostaje e, powołany do tego, żeby e, szedł tropem białego królika. Ale po co? Z, da, daje, dostaje, staje przed wyborem piłgu, pigułki, kolor, którą pigułkę ma wziąć. Ale po co? Po co to wszystko się dzieje? Pamiętacie, po co to się dzieje? W przypadku Matrixa, Kung Fu Pandy, w przypadku Króla Lwa, Diuny, to się dzieje po to, by główny bohater mógł odkryć swoją moc, kim naprawdę jest, do czego jest, do czego jest powołany na tym świecie, jakie jest przed nim to zadanie podstawowe. Zadaniem Neo w Matrixie nie było siedzenie w tej norze i hakowanie i bycie najlepszym hakerem. Zadanie jego było, z, <laughs> haha, idzie mi, przychodzi mi takie słowo zbawić, bo faktycznie uratować, uratować świat, uratować e, prawdę e, i miał taką moc. Oczywiście to jest wszystko pięknie pokazane e, w takich e, pięknie i zgrabnie, wciągająco zrobione, ale wszystkie te historie filmowe bazują na koncepcji psychologicznej koncepcji podróży bohatera. Tylko oczywiście ta podróża boha- podróż, psychologiczna podróż bohatera jest podróżą do środka. Trudno to pokazać w filmie.
I podróż, do której, o której ja, do której ja chcę Was dzisiaj zaprosić, o której, o której opowiem, jest właśnie tą podróżą samopoznania, tą podróżą poznania swoich mocy. Po co tak naprawdę jestem? Co jest tym sednem mnie? Każda podróż bohatera składa się z trzech części. Ja nie będę opowiadała o tym, jak ona powstała, możecie sobie poczytać, jest dużo na ten temat. Została, Joseph Campbell jest najsłynniejszym, najsłynniejszą postacią, który wypromował, ale jest też jungistka Maureen Murdock, która stworzyła w latach dziewięćdziesiątych, opisała podróż bohaterki, pokazując, że to, co Joseph Campbell przedstawia, jest bardziej adekwatne do świata mężczyzn. Ona bardziej taką podróż bohaterkę ze świata kobiet podstawia, przedstawia, natomiast podróż bohatera, do której ja zapraszam, którą ja prowadzę z kobietami, w tym roku będzie druga edycja, jest połączeniem i, i, i Campbella, i Maureen Murdock oraz jungistów, takich jak na przykład właśnie Sally Nichols, która napisała książkę Jung i Tarot. Mojej własnej drogi, mojego doświadczenia z poprzednich edycji Podróży Bohaterek, to jest także jest to połączenie bardzo wielu różnych podejść w moim takim indywidualnym. Ale o co chodzi z tą podróżą bohatera? Już Wam mówię. Podróż bohatera zawsze składa się z trzech części. Jak sobie przeanalizujecie filmy, o których powiedziałam, to zobaczycie, że jakby, jakbyście chcieli obejrzeć, że zawsze są te trzy części. Pierwsze to jest opuszczenie domu, opuszczenie tego bezpiecznego, bezpiecznego obszaru. Dzisiaj mówimy o opuszczeniu strefy komfortu. Druga, druga, druga ta część, drugi etap podróży bohatera to inicjacja i tam odbywają się te wszystkie trudne rzeczy. Walka ze smokami, walka z jakimiś przeciwnościami losu. Tam się, po, tam się pojawia też ktoś, kto wspiera nas w tej podróży, ktoś nam, kto nam daje moc, amulet. Tam często poznaje bohater piękną księżniczkę, a bohaterka pięknego mężczyznę. Oczywiście to jest wszystko w takich metaforycznych, metaforycznych ujęciach. I w końcu trzeci etap tej podróży to jest powrót. Powrót do swojego świata, ale powrót po to, żeby coś wnieść do niego nowego. To, kim jestem, tą swoją prawdę, to po co tu jestem, to do czego zostałam powołana. I naprawdę to jest rodzaj, podróż bohatera polega na odkryciu powołania. Nie boję się tego słowa, bo tu nie chodzi, powołanie może nie musi być zawsze zbawianiem całego świata. Nie trzeba być powołanym, to nie, ty, nie tylko Dalaj Lama czy, czy jacyś wielcy duchowi przywódcy ma, są powołani. Można poczuć powołanie, że ja potrzebuję ludziom pokazywać, jak robić pyszne wegańskie potrawy z rzeczy, które są z, z rzeczy sezonowych. Mówię, bo właśnie odkryłam dzisiaj taką osobę na Instagramie, która wyjechała, opuściła swoją pracę w, w korporacji, wyjechała, przeprowadziła się na wieś i teraz pokazuje innym, w jaki sposób gotować wegetariańskie, wegańskie rzeczy z tego, co jest dostępne sezonowo. I to widać, ja to widzę, że to nie jest... Oczywiście ona próbuje też to w ten sposób zarabiać na życie, ale widać, że to nie jest z głowy, że to nie jest pomysł na biznes, który przyniesie mi pieniądze, bo to robimy w pierwszej połowie życia, bo to jest ego, o tym decyduje ego, o tym, że chcemy mieć pieniądze, karierę, prestiż, że mamy ambicje, że chcemy uznanie i to nie są złe rzeczy, one są nawet konieczne w pewnym momencie naszego życia, absolutnie, jesteśmy częścią społeczeństwa i też jest to konieczne, ale to nie jest wszystko. Ale to wypełnianie tych społecznych oczekiwań, tego, co mówi nam ego, to nie jest wszystko. Ja tu przygotowałam taką jeszcze pomoc dodatkową. Tu jest to nasze ego, które decyduje bardzo często na początku naszego życia o naszych wyborach i decyzjach. To jest jungowski wykres naszej, naszej psyche, naszej psychicznej całości. Pod spodem jest nieświadomość, czyli gdzieś w głębi nie mamy z tym kontaktu, jest cień. Pewnie wiele osób słyszało o, o cieniu. Jest, tam jest, są archetypy anima, animus, które dają nam o sobie znać w snach albo w tak zwanych y, zbiegach okoliczności, które jakoś czujemy, że chyba nie są przypadkowe, że są to jakieś sygnały i je próbujemy odczytać. I, i koniec, i, i na koniec y, połączeniem, jeżeli umiemy, jeżeli umiemy y, jeżeli ruszymy w podróż do bohatera, to dochodzi do tego, że, że łączymy nasze ego z naszym, z naszym cieniem i trudnymi rzeczami w jedną, w, w, w jaźń, w całość. I zobaczcie, nieprzypadkowo tutaj też są te trzy elementy, tak jak w podróży bohatera. Ja jestem oprócz tego, że, że zajmuję się profesjonalnie tarotem, to jestem też jungowską coachką. I w naszym coachingu jungowskim mamy <laughs> dokładnie też takie narzędzie, które nazywa się Podróż Bohatera. Wygląda w ten sposób, jako gra planszowa. I to jest podróż bohatera najczęściej stosowana, kiedy klient, dla klientów lub klientek, które czują, że chcą zmienić na przykład zawód, karierę, z- zrobić coś zupełnie nowego, ale nie zawsze. Na przykład w taką podróż wybiera, czuje, z, czuje, że ktoś może czuć, że, że został że, że się coś zmienia bardzo mocno w jego życiu, w jej życiu, bo na przykład poznał nową kobietę, nie? To też takie sytuacje, albo pragnie jakiejś podróży. To też w, wtedy pracujemy w tym, na tym schemacie podróży bohatera i tu dokładnie są też te trzy części, czyli jest e, pierwsza część e, opuszczenie domu, potem e, druga część to jest właśnie inicjacja, te wszystkie przygody, a trzecia to jest powrót, powrót do tego świata, który się opuściło, ale nie wracamy jako ta sama osoba. E, wracamy odmienieni przez tą podróż właśnie. W, w książce, którą Wam już pokazywałam, Jung i Tarot, która też będzie nas prowadzić w podróży bohatera, jest z kolei właśnie jest takie zdjęcie przez dwadzieścia dwa, dwie karty Wielkich Arkanów, które wyznaczają podróż bohaterki, do której właśnie chcę Was zaprosić. I te dwadzieścia dwa, dwie karty ułożone są, jak widzicie, w trzech rzędach, bo znowu różne podejścia, ale tak naprawdę schemat ten sam. Znowu są trzy etapy tej podróży bohatera, bohaterki przez wielkie arkana. Jedna karta, może zauważyliście, jest jakby u góry, nie jest, nie jest tym ciągiem i to jest ta karta. To jest głupiec. A ponieważ ja zapraszam do podróży bohaterki, to znalazłam kartę, która może lepiej pokazuje taką głupczyni. To nie znaczy, że ta osoba jest głupia. To jest ten nasz bohater, który wędruje przez wszystkie, przez te trzy poziomy i przez wszystkie te przystanki, które reprezentuje każda z dwudziestu jeden już kart. Pierwszy poziom to jest, jak już mówi, mówiłam, to jest ten poziom przyglądania się, kim jestem jako część tego społeczeństwa dotychczas, jakie, jak zostałam wychowana, jakie mam relacje z rodzicami, jakie mam relacje ze sobą, jakie z moją żeńską, męską energią, w co zostałam, jakie są moje ambicje właśnie z poziomu ego, do czego zamierzałam. Potem przechodzimy do tego drugiego poziomu złożonego z kolejnego, z kolejnych siedmiu kart i tam się spotykamy ze swoim cieniem, tam się spotykamy z tymi trudnymi rzeczami, tam widzimy, jak trzyma nas ego, jak jesteśmy bardzo przywiązani do, do, do tego, kim jesteśmy teraz, do, do rzeczy materialnych, do być może swojej pozycji zawodowej, jaką wypracowaliśmy przez lata, do, do bycia żoną, matką i tak dalej. To są wszystko rzeczy, żeby nie było istotne, ale to nie jest jeszcze, to nie jest wszystko, to wszystko nie, nie, nie decyduje o tym, kim naprawdę jeszcze jesteś. Tam jest nadal coś do odkrycia, tylko twoje, nie, nie, nie to, o czym, co do tej pory ciebie ukształtowało ukształt, poprzez wychowanie przez rodziców, szkołę, pracę, bycie żoną, matką, bycie partnerką.
Tam jest głębiej coś, co jest tylko twoje i niezależne od tego. I po to właśnie wyrusza się w tą podróż bohatera, żeby zobaczyć. I tak jak mówię, to nie muszą być rzeczy, które prowadzą nas do zbawiania świata, chociaż niektórzy też, ale to są rzeczy, które są absolutnie, czujemy od zawsze moje. Tak jak na przykład ta, ta kobieta, ta osoba, która uczy gotować wegańsko z pomocą tego, co dają nam natura w, w poszczególnych cyklach, w poszczególnych porach roku. Więc, i, więc to jest właśnie, za tym jest misja, że można inaczej, że jestem w zgodzie ze sobą. No ja mówiąc prawdę, to co robię tutaj, prowadzę Podróż Bohatera, kolejną edycję, to jest to, co ja wnoszę teraz do świata po ukończeniu swojej podróży, którą zaczęłam kilka lat temu. I, i w tej podróży bohatera też jest, jest ważny taki element przewodnika, nauczyciela, kogoś, kto pokazuje. No i mnie jak ta podróż mi się zaczęła i nawet nie wiedziałam, że się to wtedy tak nazywa, bo to było tak zaskakujące, to mnie prowadził, ale nie dosłownie, bo nawet do tej pory nie wie, James Hollis, autor jungista, autor, autor książek, który właśnie bardzo opowiada o tym, o tym, że nas czasem tak wyciąga ze strefy komfortu, czasem na siłę, czasem nagle, a czasem czujemy, że już w tym miejscu nie możemy dłużej, w tej pracy nie możemy dłużej. Coś, coś się musi nowego, że, że coś, no czuję, że coś nowego na mnie czeka, albo że, że, że coś muszę nowego, ale jeszcze nie wiem co. Ja to miałam te wszystkie uczucia i w końcu się zaczęła moja podróż. I nie miałam takiej rzeczywistej przewodniczki, fizycznego przewodnika, nauczyciela, ale widzicie, jak to nieświadomość pięknie kieruje. Dosyć szybko znalazłam Jamesa Hollisa, autora e, książek, który opisuje o przejściu między pierwszą a drugą połową życia, bardzo też charakterystyczną e, e, dla podróży bohatera. I ja go namiętnie słuchałam, bo słyszałam, że jest ktoś, kto wie, co się ze mną dzieje. Jest ktoś, kto mówi, to jest naturalne, że czujesz się kompletnie zagubiona, tak to wygląda, potem będzie to i jakoś mnie to uspokajało. Do tego miałam karty Tarota, którymi się też wspierałam w swojej podróży. A teraz, jak ukończyłam, jakoś zawinęłam, wróciłam, uczę innych, jak korzystać z Tarota właśnie dla siebie, jak pokazuję, być może mogę być wsparciem dla kogoś, kto w taką podróż chce ruszyć, dla takiej bohaterki i, i mogę ją e, poprowadzić. Każdo, każdy z nas tą podróż musi prze, prze, przebyć sam. Co do tego nie ma wątpliwości, nikt za ciebie tego nie zrobi. I każda podróż będzie inna. Ale to, do czego ja zapraszam w podróży bohaterek, bohater, do podróży bohatera, jest to, że każ-, pomimo tego możemy, możemy się wspierać nawzajem, dlatego podróż bohaterki realizuję w małej grupie, takiej kameralnej. I, no i jestem tam ja, która trochę pomaga w ten sposób, że pokazuje najlep- na, na następny krok do zrobienia, zachęca do zrobienia tego kroku, ale to ty musisz, to jednak ty musisz zrobić ten krok. No więc jak to wygląda tak konkretnie? Podróż bohaterek, którą zaczynamy drugiego kwietnia. Od właśnie spotkania z tą kartą Głupiec, który będzie, jest naszą bohaterką, będzie nas, nas prowadził. No wygląda to, tak wygląda, jeszcze raz przypomnę, strasznie mi się podoba w ogóle ta karta. Rzadko na, w tarocie na karcie Głupiec jest kobieta, najczęściej jest młody mężczyzna. Tu jest to pięknie pokazane. Jak to wygląda? Co tydzień uczestniczki dostają nagranie dotyczące kolejnej karty, bo pracujemy właśnie, tarot będzie naszym przewodnikiem, on też tak jak mówię, duże arkana w tarocie będą naszym przewodnikiem. Rachel Pollack, znana dość autorka w anglosaskim tarocie, jako jedna z pierwszych pokazała, że te duże arkana tworzą ten podróż, tą podróż bohatera i właśnie można ją wykorzystywać, żeby odnaleźć ten swój, to swoje rozumienie siebie i te swoje rozumienie swoich mocy i, i tego powołania. Więc co tydzień taką jedną kartę, nagranie dostaniesz, bohaterki, podróżniczki dostają nagranie z tą kartą, w którym opowiadam o archetypie, jaki jest, do, jaki, jaki ta karta reprezentuje, o czym mówi, na przykład miłość, na przykład matka, na przykład nauczyciel, na przykład śmierć. To są archetypy. O archetypie omawiam symbole na nagraniu i potem zapraszam, zadaję serię różnych pytań, które nazywam pytania do samopoznania i zapraszam uczestniczki do prowadzenia przez całą podróż, trwa ona dwadzieścia dwa tygodnie, prowadzenia dziennika, w którym zapisują odpowiedzi na te pytania, zapisują swoje wglądy, zapisują róż-, rzeczy, które się dzieją z nimi, sny. Ym, więc raz w tygodniu, raz w tygodniu jest takie nagranie do pracy własnej, raz w tygodniu spotykamy się na godzinę na live, na, na online, gdzie robimy, wykorzystujemy narzędzie, które się nazywa aktywna wyobraźnia. To jest narzędzie zaczerpnięte właśnie z, z psychoanalizy jungowskiej. Z anal-, i tam e, pracujemy z, też z kartą, ale hmm, no nie mogę tu opowiadać szczegółów, bo to będzie, to trzeba po prostu spróbować. Wchodzimy w kartę i kontaktujemy się z, z tymi symbolicznymi, archetypowymi właściwościami. Znowu każda bohaterka sama, ale pod moim prowadzeniem. To jest taka połączenie, najpierw jest medytacja, potem jest ta aktywna wyobraźnia, czyli prowadzona wizualizacja. Tam z tej wizualizacji zawsze wynosimy jakiś skarb, jakąś mądrość, jakiś dar.
I znowu y, jeszcze krótko sprawdzamy, jak, kto, co, gdzie jest, w jakim miejscu, bo czasem jest to bardzo emocjonalne, czasem różne emocje się uruchamiają, więc ja jestem też po to, żeby sprawdzić, że każdy jest ok, że nikt się na, nie zaburzył za bardzo. I znowu zapraszam do zapisywania tego, co się wydarzyło już we własnym zakresie. Także w sumie każdego tygodnia, jeśli ktoś chce solidnie robić tą podróż bohatera, bohaterki, myślę, że trzeba na to przeznaczyć tak około dwóch do trzech, do, do trzech godzin. I też dużo snów się wtedy pojawia. Nawet osoby, które normalnie nie śnią, przez te pobudzenie nieświadomości, przez to, że nurkujemy do naszej nieświadomości na każdym takim spotkaniu, nagle się okazuje, że ludzie zaczynają śnić, że one są bardzo wymowne te sny, więc też zachęcam do tego, żeby je zapisywać. I też planuję, że częścią jako doda- dodatek będzie, będzie można skorzystać z kręgu snów w trakcie tej podróży. Także bardzo serdecznie zapraszam. W, w, w opisie, w komentarzu jest link do strony, gdzie można się zapisać. Jeśli masz jakieś pytania, zadawaj, w, zadaj je też w komentarzu, odpowiem. Możesz też do mnie napisać maila. W, komen- w, w opisie dołączę tego maila. Osoby, które nie czują się bardzo, nie, nie bardzo lubią pracować być może w grupie, także mogą, zapraszam na taką indywidualną podróż bohatera, bo mówię jako coachka jungowska, mam wielokrotnie takie osoby, które właśnie zmieniają pracę albo chcą coś zmienić w życiu, ale nie wiedzą co. To jest takie uczucie często. Ja nie wiem w sumie co, ale czuję, że muszę coś zrobić, czuję, że muszę coś zmienić. To jest bardzo charakterystyczny pierwszy etap podróży bohatera, ta niewygoda, ten dyskomfort, ale w sumie nie wiem, o co chodzi. I wtedy też szukamy to, o co chodzi. Czasem przychodzą do mnie na sesję tarota osoby, które mówią, chcę odkryć cel swojego życia, po co tu jestem. Tylko niestety na jednej sesji tarota często się to nie udaje, chyba że to już jest bardzo gdzieś blisko, jest taka gotowość, to czasem coś ten tarot pokazuje. Ale najczęściej jest trudno to na takiej jednej sesji. Właśnie widzicie, tutaj mamy podróż dwudziestodwutygodniową i tam w trakcie podróży gdzieś się okazuje, albo dopiero po skończeniu podróży gdzieś się okazuje, po co to jestem. Uczestniczki poprzedniej edycji, no niesamowite rzeczy zaczęły robić po tej dwudziestodwutygodniowej podróży. Od tego, od, od, od rozpoczęcia jakichś artystycznych działań po właśnie założenie fundacji. Więc te zmiany następują czasem w trakcie podróży, czasem zaraz po podróży, czasem troszkę dłużej po podróży. Ale jeśli się w nie zaangażujesz w podróż, to na pewno, na pewno ta zmiana się pojawi. I jeżeli zaczęłam mówić o tym, że jeśli nie czujesz, że taka podróż w grupie jest dla Ciebie, to też zapraszam na indywidualne spotkania. Jeśli ja też łączę, jeśli jest taka otwartość, to łączę tarota z coachingiem, więc jest wiele sposobów na, na taką pracę na, na rozpoznanie tej swojej drogi i tego, po co tu jestem w, w, w pracy indywidualnej ze mną. Jeszcze raz przypomnę, druga edycja Podróży Bohaterek, Bohaterki drugiego kwietnia, czyli za niespełna ty-, za ponad tydzień, ale też będzie możliwość dołączenia jeszcze przez, jeżeli ktoś komuś się nie uda od, od razu rozpocząć, to jeszcze będzie można dołączyć do następnego tygodnia, bo ten pierwszy, ten, ten pierwsze spotkanie z głupcem jest takie trochę na rozgrzewkę, to jeszcze nie jest właściwa podróż. Podróż zaczyna się od, od spotkania z magiem, z kartą numer jeden, więc jeszcze do czasu maga będzie można jakby co dołączyć, chociaż na dzień dzisiejszy to w zasadzie tam jeszcze zostały chyba cztery miejsca, to tak mówię, jakby ktoś się um, nie był jeszcze do końca zdecydowany i chciał mi zadać jakieś pytania. Zapraszam do kontaktu.